Herbatka u Fabka.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie. To jest Herbatka u Fabka, odcinek 14. Moi drodzy, porozmawiamy sobie dzisiaj chwileczkę o sytuacji na świecie i szczególnie w Polsce, która jest dynamiczna. Mianowicie na pewno każdy z Was już orientuje się, co dzieje się na granicy z Białorusią i o fali nachodźców, tak zwanych, nie biednych uchodźców poszkodowanych, bo nie są to kobiety i dzieci. I zapraszam na moją tablicę na Facebooku, tam jest, podałem link do kanału YouTube Media Narodowe. Nie mam z nimi żadnego kontaktu, wrzucam to, ponieważ spodobał mi się ten materiał. I oni relacjonują tą sytuację, myślę, że dosyć rzetelnie, aczkolwiek to już pozostawiam waszej ocenie. I teraz mam takie pytanko, moi drodzy, tutaj. Czy nachodźcy są zaszczepieni? Ciekawe, co? I teraz tak. Sprawdziłem to. Sprawdziłem to i według statystyk, Google statystyk, których dam wam link w opisie, jak zresztą każdy może sobie wyszukać, 0,6% Afgańczyków <laughs> jest zaszczepionych. Nie widziałem na żadnym kanale mediów głównego nurtu w ogóle wzmianki o czymś takim. Są wzmianki, że tam Delta, Lambada, tańczy sobie, że to i tamto, ale gdzieś to omija temat nachodźców. Moi drodzy, tak jak napisałem na tablicy, parę lat temu już było coś takiego, to jest to samo gówno <laughs> non stop. Jak to się mówi brzydko, ten sam tylko inne opakowanie. Tak? No i teraz ten pan, on się nazywa Bąkowski bodajże, opisuje to w następujący sposób. To są faceci przerzucani na siłę wręcz, wypychani przez władze białoruskie do władz polskich i teraz Polska jest fajnie dobra, bo nie chce ich przyjąć. Zaraz, zaraz. Oni po pierwsze to przyszli z Białorusi, wypchnięci zostali na nasz teren. Więc dlaczego Białorusini nie są o to dojeżdżani? Aha, ja się domyślam dlaczego, bo tam jest Łukaszenka. Jak tam jest Łukaszenka, to za nim stoi kto? Pan Putin.
A za nami nie ma za bardzo kto stanąć, bo rząd naszych pajacyków, sami widzicie, do czego doprowadza, już po raz kolejny. To nie ja dzielę ludzi, nie ten pan nie dzieli ludzi, nie patrioci nie dzielą ludzi. Dzielą was, nas, politycy i wszystkie osrane organizacje, które robią ci sieczkę z mózgu i myślisz sobie, kurczę, faktycznie chyba mam 48 płci. A nie, czekaj. Ja się teraz poczułam kobietą. Kurwa, to jest niedorzeczne. Nie, wcale nie zboczyłem z tematu. Wcale nie zboczyłem z tematu, bo ta cała sieczka, jaką nam fundują, powoduje, że się dzielimy. Nie, mój drogi, szanowny kolego, który napisałeś mi, żebym przestał to robić, bo to dzieli ludzi. Ludzie się sami dzielą. Przecież masz dostęp do informacji. I ktoś też napisał, chciałbym żyć w latach 60. Pozdrawiam cię, Kuba. Chciałbym żyć w latach 60., tam było spokojnie. No nie wiem, stary. No nie wiem, teraz jest wojna informacyjna, jest dezinformacja, ale trzeba, moim zdaniem, system zwalczać systemem, użyć tego na swoją korzyść, czego używają przeciw nam. I mamy ten plus, że możemy sobie poszukać. Chyba to jest lepsza sytuacja, niż w ogóle nie mieć wyboru, mieć dwie gazety albo trzy, czytać z nich to, co jest i po dziś dzień pewnie ludzie z tamtych lat myślą, jeżeli jeszcze żyją, że tak było. Dopiero w ostatnich 20 latach historia najnowsza pokazuje wiele nowych spojrzeń na liczne zagadnienia, które będziemy wam tutaj przedstawiać. Więc tak, prawica mówi tak, lewica mówi tak, czy jest lewica, prawica i jesteśmy my. Publiczność. Ja nie jestem ani z prawicy, ani z lewicy. Ja jestem ze środkowicy. Środkowica. Słyszałeś pojęcie? Rozwijamy temat, moi drodzy, rozwijamy temat. Dlaczego temat pandemii ucichł? I już wam mówię, moim zdaniem, to mam notateczki, proszę, jakie ładne. Moim zdaniem pewnie, jak zwykle, nasi wspaniali politycy szykują ustawę, a właściwie już jest naszykowana, gotowa, a w niej między innymi zamknięcie w zakładzie psychiatrycznym bez pisemnego zezwolenia. I teraz kogo będą zakładać w tych zakładach? Osoby niezrównoważone psychicznie. Kto to będzie niezrównoważona osoba psychicznie? Moim zdaniem ta, która innych naraża i bezpieczeństwo narodowe. Kto naraża innych? Według ich skurwiałej narracji, nie bójmy się tego słowa, bo mam już dosyć cenzury, <laughs> jest na każdym kroku, więc dajcie sobie poprzeklinać. Nie zaszczypani. Aczkolwiek sprawa może obrać całkowicie inny obrót, inny tor, może inaczej się potoczyć. I właśnie zaszczepieni tam będą wsadzani, bo może okazać się, że eksperyment się nie powiódł.
Będę wam wysyłał rakiety z fajkami. Mówię wam. Tylko że pod jednym warunkiem. Jak mnie zamkną, to wy mi wyślijcie. Teraz tak, w tej ustawie jest dalej przymusowa 30-dniowa izolacja dla osób podejrzanych o zachorowanie na srowid. Podejrzanych. Czyli tak, te testy, które są o kan dupy potłuc i każdy rozgarnięty człowiek to wie, tylko pro-covidianin, który jest za straszeniem ludzi, bo to wpływa na odporność i czyta tylko, co jest na Medonecie. W ogóle jak popatrzyłem się na tą stronę, kurwa, jakie to jest żenada. Tam jest, masz tyle reklam, więcej reklam niż na pudelku. Wszystko ci oferują, tam wszystko zrobisz online. W ogóle ci jest lekarz niepotrzebny. Sram na Medonet, sorry. To dla mnie nie są to ludzie obiektywni. Dostają siano i mówią ci to, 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 to i to. Ja to tak widzę, stary. No i to jest część tego nowego zadu, przepraszam, ładu. Nowy ład tak nam się tutaj kreuje powoli. Będziemy te zagadnienia wyjmować sobie w następnym odcinkach. Przepraszam was za opóźnienie i ostatnio kilkudniowe, ale YouTube, o, chyba wreszcie się udało. Patrz, puścił mój film, antypolonizm. Puścił mój film o antypolonizmie. Zapraszam na odcinek numer 13, antypolonizm. To, co żydowstwo odpierdziela w sieci i nie tylko, to jest coś strasznego. Stary, jak ty za tym nie staniesz, to nikt za tym nie stanie i za 20 lat będziesz się uczyć, że Polacy mordowali Żydów w polskich obozach śmierci. Taka dygresja. I wracamy do naszej wspaniałej pandemii. Zrobiłem sobie, moi drodzy, taką rozpiskę tutaj. Popisałem sobie tak. Kraj, zgony, procent szczepień i liczba ludności. Zobacz. Umiem pisać nawet. Kurwa i czyta. Taki jestem chłopak. Zobacz. Zobacz to. <clears throat> Szybko wam przewinę, co byście chcieli wiedzieć. Na pewno Polska. Polska, moi drodzy, ogólnie zgonów było 75 315. Aczkolwiek tu bym troszkę pogrzebał, bo jeżeli to było COVID-related, czyli związane z COVID i ktoś tam pierdyknął na zawał, a takich historii słyszałem mnóstwo i nie podważaj tego covidianie drogi. Przyleciał ordynator i poprosił, żeby wypisać papier. Rozumiem, też ma rodzinę, ekstra pieniążki, świetnie. No tylko, że potem mamy przekłamane statystyki. 75 kafli, procent szczepień 47,8% zaszczepionych mamy w kraju. No a w tym momencie 37 846 011 osób według najnowszych danych z Google. Czyli tak, jedziemy. Polska 75 tysięcy zgonów, 47% zaszczepionych. Izrael 6 tysięcy zgonów, 759, takim się fajnie upiekło i mają 59% zaszczepionych. U nich jest 8 milionów ludzi. 8 milionów 655 tysięcy.
UK 131 487 zgonów podczas całej pandemii. To do dziś. 62,2% zaszczepionych. Tutaj sporo, sporo. Wygląda to na bardzo dużo, aczkolwiek słyszałem o takim precedensie, jak nie tylko tu, w Polsce też, głównie w Polsce, o tak zwanym wklepaniu. Tak, pek, pek, proszę bardzo, wklepujemy plasterek, nie ma szczepienia, jest statystyka. Niby fajnie, stary, jak chcesz obejść system, bo się boisz, przepraszam. Pieska obudziłem, sorry, Tedzik. Jeżeli się boisz represji, ja bym raczej trzymał się, nie bój się, pierdol to, stary, i ja bym nie grał w tą grę. Nawet takie oszukanie, że dobra, nie miałem, ale tu jestem wpisany, inni będą patrzeć na tą statystykę i pomyślą, o patrz, już tyle, to ja też. Tak jak lekarz tutaj, jeden chirurg z NHS-u, mówi, że po prostu, żeby dali mu spokój w pracy, to już mówi wszystkim, że się zaszczepił. No i teraz on jest dla wielu ludzi autorytetem, ale powiedział moi, nie mogę powiedzieć komu, że nie. Nie zamierza tego brać, bo nie, już to kiedyś opowiadałem. Nie, za krótko, dziękuję bardzo, nie chcę, ale żeby dali mu święty spokój. I nie ma czegoś takiego jak przymus. Zaraz wam powiem dlaczego to jest dla mnie śmieszne, ten przymus, ale pojedziemy dalej. I 67 milionów ponad jest ludzi w UK. Francja, 111 tysięcy zgonów, ponad 54,9% zaszczepionych. 65 milionów ludności. Rosja, 171 486 zgonów, 23% zaszczepionych. I tam jakoś liczba tych zgonów nie rośnie, zobacz. A tam jest 146 milionów ludzi, ponad. <laughs> Brazylia, 573 511 zgonów. Procent zaszczepienia 25%. 214 milionów ludzi tam jest. Moi drodzy, tam jest ludzi w ciul, dlatego jest dużo zgonów. Jeżeli to też są połączone tak COVID-related, czy związane z COVID, bo tam miałeś chorobę istniejącą jakiegoś, wiesz, <clears throat> żylaka odbytu i ci on pękł akurat, bo się tak spiąłeś ze stresu i wpisali cię w COVID. Mogło takich ludzi być w ciul, ale to jest tylko moja opinia, podkreślam. Proszę się nie sugerować, bo sugerujcie się w sumie, poszukajcie sobie sami. Check, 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 check it out. USA 627 631. Procent wyszczepienia 51%. Liczba ludności 333 230 904.
Co tu jeszcze mamy? Turcja 54 tysiące zgonów, 41 tysięcy, 41% zaszczepionych, 84 miliony ludzi. Argentyna 110 tysięcy zgonów w całej pandemii, podkreślam, 24% zaszczepionych, przypadki nie rosną. No a jak widzimy, tu ostatnimi czasy szumią, że w Izraelu wariant Delta szaleje. Skoro tak się chwalili tym wyszczepieniem i później ta odporność zaczęła spadać, to znaczy, że szczepionka działa, ktoś tłumaczy. Stary, mój chłopski rozum, i nie tylko mój, nie może tego pojąć. 2 tygodnie temu już było 420 tysięcy ludzi zaszczepionych trzecią dawką. Widzimy, że przypadki idą do góry. Liczba przypadków. A w Izraelu zmarło 6 tysięcy, jak wspominałem, 759 ludzi. Już mają 60% zaszczepionych. I teraz ciekawa informacja, postaram się znaleźć, czy mam screenshot na telefonie. Na stronie rządu polskiego była taka informacja, że wystarczy zaszczepić 50% populacji. Tak tam było napisane. Dodamy, że nie ma tam COVID-a na liście chorób zakaźnych, czyli szczepicie się przeciwko czemuś, co nie jest na liście <laughs> chorób zakaźnych. To jest kurwa szał. I teraz worldwide, na świecie. Ogólnie 210 milionów 982 720 przypadków. Nowych przypadków brak danych. Śmierci ogólnie na świecie 4 miliony 417 123. Jeszcze raz. Ogólnie umarło na świecie na srowid 4 miliony 417 123 osoby. Policz sobie sam, jaki to jest promil populacji, stary. W tym roku na srowid zmarło, według tego co podają, podkreślam, że mogą to być COVID-related, 131 tysięcy ludzi na COVID. Ty, ale na malarię 251 tysięcy tylko w tym roku. Na raka 5 milionów 233 tysiące 555. Na HIV 1 071 232. Grypa 314 tysięcy. Więc jeszcze raz. COVID 131, malaria 251, rak 5 milionów ponad, HIV 1 071, grypa 314. I ja mam się szczepić na srowid? Think about it, yeah? Please think about it, man. Come on, man. Sorry, ale już mi się języki pierdzielą. 8 lat w Anglii, zapomniałem trochę polskiej. <laughs> Żartuję oczywiście. Moi drodzy, to by było na tyle chyba w dzisiejszym odcinku. Mamy dla was bardzo dużo muzyki. Zobaczcie, tu jest mnóstwo piosenek, że ludzie się budzą, że mówią ciągle mi, jesteśmy wolni. Czekam cały czas na panią Ninę. Nina, odezwij się, musimy ruszyć z tym.
I tak moi drodzy, trzymajcie się zdrowo. Proszę was, wysyłajcie mi, czy piszcie komentarze, co o tym myślicie. Po 2 dniach prób antypolonizm już na YouTubie, proszę cię, podaj to dalej, bo serio, to mnie troszkę martwi. Martwi mnie to, że ludzie, że trwa zmiana historii. Zmieniają, kurwa mać, naszą historię. Zmieniają naszą historię, stary. Nie podoba mi się to. Mam nadzieję, że tobie też nie. I patriotyzm naprawdę idzie w parze ze wszystkim innym, co lubisz. To nie jest skrajność. Nie demonizujmy patriotyzmu, stary. Nie demonizujmy, bo dowodem na to są, na siłę patriotyzmu, jaką ma siłę. Polecam książkę Zostali na Wschodzie z Instytutu Pamięci Narodowego, Instytutu Pamięci Narodowej. I tam ludzie na terenach Białoruś, Kazachstan, Litwa, po dziś dzień są polscy, mówią po polsku, są polskie szkoły i akceptują to tam ludzie na tamtejszych terenach. Jeżeli dasz sobie wyrzucić z siebie to, zginiemy. Znikniemy i za 50 lat będziemy jakimś małym państewkiem, tak jak niesławny akwarelista chciał to zrobić. Także polecam, Zostali na Wschodzie. Co wam wrzucę? Wrzucę wam oczywiście link do tych statystyk, wrzucę wam link do tego filmiku. Co tu jeszcze ciekawego dla was miałem? To wszystko, żartowałem. Buziaki, pa! Mua. Ja!